Żyj swobodo, Polsko, żyj! Co roku o północy z piątego na szóstego czerwca w połowie lat trzydziestych dziewiętnastego wieku święcono w lasach koło Göteborga pamięć Polski. O północy, bowiem wtedy młodzieńcy dopłynęli do polskiej ziemi, kraju walczących bohaterów, rozlegał się wystrzał armatni i szlachetny doktor Stille w mundurze polskiego lekarza, w czapce przeciętej rosyjskim bagnetem wraz ze swymi kolegami, w świetle pochodni i błysków ogni sztucznych wzruszonym głosem mówił o Polsce, jej strasznym losie i o zmartwychwstaniu, które niegdyś nastąpi. Rozlegał się śpiew, jeszcze Polska nie zginęła, i wiwaty na cześć Polski. Wznoszono toasty za jej zdrowie, wygłaszano przemówienia i tańczono aż do wschodu słońca. Tak to lekarze Sven Jonas Stille, Gustav Fredrik Berg i Zacharias Fredrik Agaton Stenkula wraz z innymi czcili pamięć kraju, do którego wyruszyli na pomoc piątego czerwca w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku. Nasz bohater, szlachetny doktor Stille, ostatni raz przemówił w roku tysiąc osiemset trzydziestym ósmym. W kwietniu tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku już nie żył. Zgodnie ze swą wolą został pochowany w mundurze polskiego lekarza.